Kurwa. Co ten będzie zrobił? O ty kurwa dżungler, to tutaj kurwa! No ile kurwa można? A Remik już dostał 20 dolarów za smutowanie mnie? A ja kurwa 70 dolarów nie biorę, żeby setem zagrać. Ja pierdolę. Ja myślałem, że za punkty mnie zmutał.
Jedź prosto.
A spytał, czy masz zakola na moniakach? Boże święty. <laughs> No kurwa, no. Ale ludzie są dziwni niektórzy. <laughs> No kurde. Lagi? Nie, nie gadaj, że laguje. No laguje. Czekaj, czekaj. Zaraz to naprawimy. 60% użycia procesora graficznego.
Kurwa! Jak close było, wy to widzieliście? Ja pierdolę, no zjebałem to, no. Zjebałem to.
Cześć Witeczku, traktuję się jako bardzo mądrą i inteligentną osobą.
O.
Bardzo często stosuję się do tego, co mówisz i traktuję twoje słowa bardzo poważnie, dlatego chciałbym, abyś mi powiedział, jak uważasz, dlaczego Jan Paweł II gwałcił małe dzieci.
O kurwa, to niedobrze. No i głupoty chłop pisze. Aż we znak uderzyłem przez chłopa. Tragedia z tymi ludźmi, tragedia. Jakbym był kobietą i miałbym sobie na przykład jakiś pojebany wzór na paznokcie wybrać, to na 5 paznokciach takim lakierem fajnym z wypustkami albo coś KGW, twarz? Kurwa. Kurwa! No, ale pech! Ja pierdolę, no ileż ja w tego Akile wystrzelałem? A skurwysyństwo to jest.
Nie no, różowy. Wystarczy słowo, jakiś gest i nagle wiesz, czego od życia chcesz. I choć alfabet uczuć znasz, litera ta taka niezwykła jest. M jak miłość, wiele imion ma, M jak miłość, niepozorna tak, M jak miłość.
Remikaraoke.com.
Chodzi drogą swą, gdy ją mijasz, czemu wtedy odwracasz wzrok?
Ty piszesz, że mam downa. Downhill to jest down, nie? Chyba. Downhill. Nie, czekaj, downhill? Nie, to coś innego. Downhill. Nie wiem, co to znaczy słowo. Czekaj, tłumacz. Co to znaczy, Remigiusz, downhill? Spadek! Dobra.
Weszło chyba na głowę, ale jak byłam na jakimś tam tego, w poradni takiej, wiecie, tam gdzie się dzieci chodzą, zobaczyć, czy macie, wiecie, jakieś tam dyslekcję, dysortografię, srutututu, to mama mi tam zabrała, bo to było jakieś badanie takie, że trzeba było chodzić. <laughs> Nie, nie downa. I mimo wszystko, że wszystko jest Gucci, wszystko potrafię, ale pani powiedziała, że nie widzę w 3D. I mi to siadło na psychę, bo ja tak sobie myślałam, o co chodzi. Moja mama mówi, to przez Tibię, Karolina. Było grać w Tibie, nie wolno grać w Tibie już, bo że niby przez Tibie nie widzę w 3D, nie? <laughs> Ale i ja nie wiem, ja nie byłam mała, ja w to uwierzyłam, nie? I ja się bałam grać potem w Tibie, ale no, niby do teraz mam jakby tak.
Miłej nocy przy RMF Max. Na razie, pa.
Pa. Mef Max.
Zimno. Niech mnie ktoś przytuli.
Co jest?
Przytul kasę na zimę. Uwaga, kumulacja! Teraz do wygrania 8000 zł.
Nie wiem. Nie ma skupienia, nie ma skupienia.
Wyślij SMS o treści MAX pod numer 7275 za
Kompletnie, wam powiem. Ja na drugim monitorze powinienem mieć czat was, a nie.
2,46.
That should have hit. No way, that's not very awkward because now we don't have any follow here. Okay, ignite. Shit. Oh, this is awkward. Oh, this is awkward. I can't believe what just happened. I actually.
Kurwa! Trzech ich było. Trzech ich było. Ajajaj. Wiedziałem, że to się stanie, ale...
O, wyrwałem jej jelita z dupy. Wysmarowałem sobie gówno ryja. Wyruchałem ją w dupę. Jo, wyciągam czaszki przez dupy. Wyłamuję palce na talce.
Razu psychole.
Fajnie, fajnie. No muszę mieć Hexdrinker. Nie, Delve ja ci dam timeouta na 24.
Ja pierdolę, no i czeka tu. No erkuj mnie, no erkuj mnie, kurwa! Psie pierdolony, kurwo jebana, szmato zajebana, dziwko brudna, po co w to grasz w takim razie, kurwo? Jak masz tu się jawkować jak w Hearthstone, pierdolona, kurwo.
Ja pierdolę. Nie! Nie! Co tu się odjebało? Kurwa!
Fokus to mogę ojebać, kurwa. Nie wiem, to są ludzie po prostu do śmieci, do sypu ich powinni wyjebać w worku foliowym, kurwa, no. <laughs> Przepraszam. W grze komputerowej symulator śmieciarza oczywiście, no ja pierdolę, przecież nie na żywo, no co wy. <laughs> Po prostu tak mi się ze śmieciem skojarzyło, ale później, wiecie, ciąg myślowy, worek foliowy to już brzmi za mocno. Także w grze komputerowej.
Może? Jedna szansa.
To jest kurwa. Nie, no to jest żart, kurwa! A jak oni na Apheliosa 2 na 1 przegrali?
Ja pierdolę.
Ja będę udawała, że tak robię.
Zasłaniasz całe stopy rękami.
Czekaj, to przejdę ze stóp tak na twarz. Uwaga.
O, już się nagrywa. Cześć kochani. Ostatnio podobał wam się bardzo nasz making of, więc postanowiłam, że będziemy nagrywać dla was o wiele częściej.
Chyba masz trochę za duży dekolt.
Zjazd na stópki.
Stópki. <laughs> Słyszeliście, to ciekawostka.
Oj, chyba spadają wyświetlenia, co? Kurwa! Nie da się z tymi szmatami grać. Oni tego nie poddadzą, bo ich kurwa trzymam za rogi i myślą, że wygrają tę grę. Kurwy pierdolone, szmatami jesteście, no. Ten eko grać nie umie z przewagą. Syla, ten skur... Dobra, ucieczka. Predatorek. To jest na całe siedziane.
Apartament B clear.
Dobra, na razie czysto. I szybki wjazd, kogokolwiek, kurwa, bo muszę, no, zaraz CS runda się kończy, panowie. Zapraszam, tego nauta, co? Dobra, tu ryby ominąć. Dobra, ult spalony to jest, można powiedzieć, że coś zrobiłem. Te minionki wybuchną zara. A tu jeden został, dobra, to można olać. Nie no, set dive'uje Branda, co jest? Nie no, kurwa, Ezreal na AD carry, naprawdę, ten Heros, jak się gra Ezrealem, to powinno się, kurwa, wypierdalać z klienta i pisać, debilem jesteś, nara.
Nie no kurwa, tego to nie patrzę w ogóle.